Siema widzowie, mm, serwer mi się wczytuje, jak widzicie. I teraz do każdego widza i do ciebie też wi- y, wodzu jeden pięć jeden. Y, teraz y, y, nagrywam z tobą odcinek jak coś. Y, więc fajnie, chyba, czy nie? Nagrywam z tobą odcinek. Więc do innych widzów gram teraz z, z jednym z widzów. Więc tak jest, tylko że mi się Minecraft zawiesił. Okej. Okay. Jak coś to będzie... E, Okej, już jestem. To jest bardzo krótki odcinek, no bo zaraz mam... E, mm, bo... No. E, mm, mm, no więc właśnie tutaj jest mój widz. Nie kradnij, nie niszcz, nie bij. Więc widzicie, to jest mój widz. Ja, to będzie bardzo krótki odcinek, bo ja zaraz mam lekcję, więc no. To znaczy mi nic nie ma. Dobra. Jak widzicie, tutaj jest mój domek. Już go zrobiłem. Tutaj... Co się tutaj? E, ok. Okej, możesz, kobla, możesz, możesz. Wow, to dom mojego kolegi. To jest dom Prostka. Znaczy nie, właśnie nie Prostka, tylko to jest dom architekta. Widzicie, jaką twierdzę sobie zbudował? Mega, co nie? Tutaj jest kopalnia, miejska kopalnia. Ja nie pamiętam, czy już z wami nagrywałem, jak byłem na tym tej wiosce. Okej, więc na razie takie coś mamy. Y o, tak. Y jeżeli ci chodzi, kto jest prezydentem, to ja jestem. No, nagrywam. Ten odcinek będzie krótki. Odcinek krótki będzie, bo zara mam lekcję. O.
No nie, no nie. Mój widz został prezydentem. No nie, mój widz został prezydentem. No nie, no to są jakieś żarty, mój widz jest prezydentem, nie. To jest straszne, widzowie, przyznajcie. Nie, to jest straszne, ja zaraz, no nie wiem. Mm, wiecie co, ja ten odcinek kończę. Wie-, no chyba, że chcecie, mogę nagrać bez głosu dalej, ale też nie będzie głosu z Minecrafta, dlatego że będę miał lekcję i... No, no tak, no w sumie, no w sumie co bym nagrywał, bo będę miał lekcję. No to pa pa widzowie.